Czerwiec dwa tysiące piętnasty rok. Postanowiłam zacząć realizować filmem wywiad z moją córeczką.
I won't beg you to stay. And if you
Uważam, że to jest bardzo ciekawe, żeby posłuchać, co, co ma do powiedzenia czteroletnie dziecko, ponieważ wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że takie małe dziecko bardzo dużo obserwuje i bardzo dużo rozumie.
But don't turn around, 'cause you're gonna see my heart break.
Jak widzisz pana policjanta na ulicy, to co sobie myślisz?
Się nie zbiją, pociągną za ręce i skopią.
A dlaczego tak myślisz, że mogą tak zrobić?
Bo, bo chciały.
Myślisz, że policjanci tak robią niektórym ludziom?
Tak.
A komu tak zrobili? dwa tysiące piętnasty rok.
E, cześć, mama.
Wywiad z Marysią Knagą.
Mama?
Kraków. Jak mamusi zatrzymała policja, to było ci przykro?
Tak.
Denerwowałaś się?
O, tak.
A długo stałyśmy przy samochodzie?
Tak.
Było ci zimno?
Tak.
Bolało cię ucho?
Tak.
Powiedz mi, co pamiętasz z tego dnia?
Że byłyśmy u wujka Bogdana.
I co potem się stało?
Policja przyszła, poszłyśmy na, no, na, na dół.
No i, i co? I co ta policja robiła?
Nie wiem.
Nie pozwolili nam iść do domu?
Tak.
A wciągnęli mamusię do samochodu?
Tak.
Szarpali mamusię za ręce?
Tak.
Kochasz mamusię swoją?
Tak.
Opowiedz mi coś, co pamiętasz z tego dnia?
Że kocham tatusia, matkę i babcię.
A lubisz chodzić do przedszkola?
Nie,
Dlaczego nie?
bo dzieci mi dokuczają w przedszkolu.
A chciałabyś zostać aktorką czy modelką?
Modelką i aktorką. <laughs>
Marysiu, powiedz mi, a ty boisz się policji?
Tak.
A dlaczego?
Bo ja się boję, że mi też tak zrobią jak mamusi.
Czyli co, co mogą ci zrobić?
Nie kopać.
I co jeszcze?
Nie wiem.
Jak widzisz pana policjanta na ulicy, to co sobie myślisz?
Się mnie zbiją, pociągną za ręce i skopią.
A dlaczego tak myślisz, że mogą tak zrobić?
Bo, bo chciały.
Myślisz, że policjanci tak robią niektórym ludziom?
Tak.
A komu tak zrobili?
Tatusiowi mojemu, babci i mojej siostry.
No dobrze, a kochanie, a czym ty się martwisz?
O policji.
A czy takie małe dziecko ma jakieś zmartwienia?
Tak.
A jakie masz zmartwienia, kotku?
Yy, o policji.
Martwisz się policją?
Mhm.
Że nas mogą zatrzymać, jak będziemy jechać samochodem, tak?
Mhm.
I nie będziemy mogły wracać do domu, tylko trzeba będzie długo stać na ulicy, tak?
Mhm. I samochody będą czekały.
A ty byś chciała się bawić, prawda?
Mhm.
Pójść na rower, tak?
Mhm.
A nie stać na ulicy, żeby pan policjant cię przesłuchiwał.
Mhm.
No dobrze, zaraz będziemy kończyć dzisiejszy wywiad. A co jeszcze chcesz powiedzieć mamusi dzisiaj ciekawego? Powiedz mi coś, kochanie.
Że kocham tatę, babcię, moją
A pokaż, jak płakałaś, jak, jak policja nas zatrzymała, to pokaż, jak płakałaś.
mamę.
A mamusia płakała?
Tak.
A martwiła się?
Tak.
A była zdenerwowana, nie mogła zasnąć?
Mhm. Tak.
A chciałabyś być szczęśliwa?
Tak.
Chciałabyś, żeby nam było dobrze?
Tak, kuptek.
I żeby nam niczego nie brakowało?
Tak, kupka.
No dobrze.
Mm.
No to na razie tyle, wystarczy. Już dziecka nie męczę. Dziękuję za wywiad. Marysia jest bardzo mądra i bardzo kochana.
I o tatusiu chcę powiedzieć.
No to, ale siedź nieruchomo, bo wtedy nie mogę kręcić, wiesz, jak tak skaczesz, no.
Tak, ja kocham tatusia, tatusia, tatusia i tatusia i tyle.
Dobra, koniec.
A.
Koniec, koniec wywiadu na dziś, szkrabie. No już. Poczekaj, muszę wyłączyć, bo mi się kamera rozbije. Kamera mi się rozbije. Uwaga.
Le, le.